Komedie mistrza Barei są jak wino, im starsze, tym lepsze. Nie zamierzam jednak mówić o alkoholu, ale o samochodach, które pojawiły się w serialu Zmiennicy. Żółty Fiat sto dwadzieścia pięć P to chyba jedna z najsłynniejszych taksówek na świecie. Trzeba przyznać, że samochód w tym kolorze idealnie wpisał się w komediową narrację serialu. Auto wygląda pogodnie i zdecydowanie wyróżnia się na tle P R L-owskiej szarej rzeczywistości. A więc tak, w serialu wykorzystano nie jeden, a prawdopodobnie trzy egzemplarze żółtego Fiata sto dwadzieścia pięć P pochodzące z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć bądź tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Oczywiście najsłynniejszy jest ten o numerach rejestracyjnych W A E sześćset sześć B, które są tablicami fejkowymi i raczej nigdy nie znalazły się na żadnym samochodzie w rzeczywistości. Natomiast ciekawostką jest to, w jaki sposób te auta znalazły się na planie serialu. Nieoficjalna wersja mówi o tym, że samochody w rzeczywistości były warszawskimi taksówkami przedsiębiorstwa M P T, natomiast w momencie, kiedy zauważono, że są one już skrajnie wyeksploatowane, postanowiono przeznaczyć je na potrzeby filmowców. Poza żółtym kolorem safari auto wyróżnia się również dużą naklejką Michelin, którą możemy zauważyć u góry przedniej szyby, oraz małą naklejką N G K umieszczoną na desce rozdzielczej. Wiecie, taki tuning z epoki, gadżeciarski. Natomiast ciekawostką jest kogut taxi umieszczony na dachu żółtej taksówki. W odcinku pierwszym, kiedy Jacek montuje ten kogut, możemy zauważyć, że jest on inny, różni się on od tych, które później widzimy w kolejnych odcinkach serialu Zmiennicy na dachu żółtej taksówki o numerach bocznych trzynaście trzynaście. Drugi egzemplarz możemy znaleźć w odcinku ósmym, w scenie, kiedy auto zostaje skradzione przez Kuśmidra i Kraszana. No i tutaj pojawia się kilka mniej lub bardziej widocznych różnic. Jedną z nich jest na przykład tablica rejestracyjna, tylna tablica rejestracyjna, która nie jest kwadratowa jak poprzednio, a prostokątna. Również numery, które przerabiają złodzieje, czyli W N G sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem, prawdopodobnie pochodzą od numerów W N C pięćset pięć B. A w scenie, kiedy zostają zatrzymani przez patrol milicji, widzimy na kołach metalowe dekle, których poprzedni egzemplarz nie posiadał. Poza tym inne są listwy boczne, no i pojawiają się emblematy na dole przedniego błotnika oraz z tyłu. Prawdopodobnie ten sam egzemplarz widzimy również w odcinku czternastym, ponieważ auto jest wyraźnie wyższe od samochodów, które pojawiły się wcześniej. Trzeci egzemplarz widzimy w odcinku trzynastym, to jest scenka pod domem towarowym Centrum, kiedy Jacek podjeżdża z Kasią. No i tutaj pierwsze, co rzuca się w oczy, to tablica rejestracyjna, to już nie są numery W A E sześćset sześć B, natomiast numery W A T zero trzydzieści dziewięć P, które należą do innej taksówki, o której opowiem za chwilę. Również inne jest lusterko boczne, które zamontowano po prostu wyżej. No a jak przypatrzymy się dokładnie do wnętrza pojazdu, to widzimy tam zagłówki, których poprzedni egzemplarz nie posiadał.
A co dalej stało się z żółtymi Fiatami sto dwadzieścia pięć P, które wystąpiły w tej produkcji? Powiem w ten sposób, biorąc pod uwagę to, że w momencie debiutu w serialu, em, auta nie były w dobrym stanie, biorąc też pod uwagę to, że w jednym z odcinków serialu możemy na przykład zauważyć, że na desce rozdzielczej jednego egzemplarza pali się kontrolka sygnalizująca awarię, i wreszcie biorąc pod uwagę to, że pod koniec w jednym z egzemplarzy zostaje wybita, e, przednia szyba, skłaniam się ku wersji, że trafiły one po prostu na licytację albo na złom. E, No niestety, wtedy były takie czasy, że nikt nie przejmował się tym, że auto zagrało w jakimś filmie, serialu, to po prostu miało dla nikogo żadnego znaczenia, nikt nie dbał o historię takich pojazdów. Na szczęście powstało mnóstwo replik tego samochodu, a za kierownicą jednej z nich zasiadł nawet aktor Mieczysław Hryniewicz, odgrywający główną rolę Jacka w serialu Zmiennicy, który na prośbę fana tej produkcji postanowił zawieźć go do ślubu właśnie wspomnianą repliką. Inna ciekawostka jest taka, że ten aktor wystąpił również w roli taksówkarza w innym polskim serialu pod tytułem Tygrysy Europy. Oprócz żółtej taksówki na ekranie możemy zobaczyć również auto w kolorze niebieskim. To jest również Fiat sto dwadzieścia pięć P, pochodzący z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego bądź tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku o numerach rejestracyjnych, o których mówiłem już dzisiaj, czyli W A T zero trzydzieści dziewięć P. Ciekawostką jest to, że te same tablice rejestracyjne pojawiły się na Lancii Thema, mm, która wystąpiła w filmie V I P z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W serialu auto zakończyło swoje życie w dość nietypowy sposób, <laughs> dlatego że spadł na nie pomnik zwycięskiej myszy postępu i tradycji. Ta scenka musiała być jednak kręcona pod koniec zdjęć, dlatego że ten samochód w kolorze niebieskim możemy zauważyć również w innych odcinkach. Mm, co jeszcze? No na przykład, y, kolor oznakowań bocznych. Raz jest on czarny, raz jest on biały. A w scenie, w której panowie przygotowują nowy samochód, możemy również uświadczyć na niebieskim egzemplarzu, mm, zamontowaną osłonę atrapy chłodnicy. Zagorzali fani serialu doszukali się również odprysku na przedniej szybie, gdzieś na wysokości, e, wzroku kierowcy. Czerwona, czyli auto, którym poruszali się Kasia i Jacek po tym, jak za kosmiczne pieniądze udało im się sprzedać na aukcji, e, żółtą taksówkę. Auto, a raczej auta, ponieważ tutaj znów wykorzystano kilka egzemplarzy podobnych samochodów, pochodziły prawdopodobnie z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery i posiadały numer rejestracyjny W I R sześćset dwadzieścia dwa B. Uwagę zwracają sporych rozmiarów okrągłe halogeny, które raz są na aucie, a raz ich nie ma, a także halogeny koloru żółtego umieszczone pod zderzakiem, na które nałożono plastikowe nakładki, które jednak znikają pod koniec serialu. Pod przednim zderzakiem znajdziemy natomiast ciekawy spoiler. Co ciekawe, jeden z tych egzemplarzy pojawia się również w innych scenach w tym serialu, na przykład w odcinku ósmym, kiedy Jacek podbiega do milicjantów z drogówki. Nawiasem mówiąc, y, warto zwrócić uwagę na ciekawego milicyjnego Fiata sto dwadzieścia pięć P w wersji kombi.
W jednej ze scen widzimy również, że przednie wycieraczki raz są chromowane, a raz są plastikowe w kolorze czarnym. Auta różnią się od siebie lusterkami bocznymi, czy na przykład brakiem plastikowych osłon wywieczników umieszczonych w masce. Oprócz żółtej trzynaście trzynaście uważam, że jest to najciekawszy samochód, jaki pojawił się w serialu Zmiennicy. Dziś jest to oczywiście pełnowartościowy klasyk, który osiąga zawrotne kwoty, natomiast w latach osiemdziesiątych prawdopodobnie dopiero nieśmiało na tą drogę bycia klasykiem wkraczał. Ciekawostką jest to, że auto pochodzące z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w rzeczywistości było własnością, uwaga, samego mistrza Barei. Niestety samochód nie był w zbyt dobrym stanie technicznym, co prawdopodobnie było konsekwencją wypadku, jaki Bareja miał tym samochodem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w okolicach Krakowa. Po nim zresztą auto zostało ochrzczone mianem Wicehrabia Przepołowiony, to jest tytuł jednej z powieści Italo Calvino. I prawdopodobnie właśnie dlatego Bareja podjął decyzję o zniszczeniu samochodu w trakcie kręcenia kolejnych zdjęć do serialu Zmiennicy. W każdym razie w jednej ze scen widzimy, jak z auta dosłownie odpadają tylne koła. No i tutaj taka ciekawostka. Pamiętam, że kiedyś, kiedy pracowałem w jednej ze stacji telewizyjnych, poznałem takiego starszego pana, który, jak się okazało, pracował przy produkcji serialu Zmiennicy i opowiedział mi kilka ciekawostek. Jedną z nich właśnie była, były szczegóły dotyczące tej scenki. Podobno kiedy już kręcono to ujęcie i te koła rzeczywiście odpadły, to okazało się, że ktoś nie włączył czy źle ustawił kamerę, coś takiego. No w każdym razie jakoś udało mi się to poskładać do kupy raz jeszcze i finalnie tą scenkę do końca nakręcić. Inna anegdota, którą usłyszałem od tego człowieka, dotyczy przedmiotu, który nie jest bezpośrednio związany z tematyką moich odcinków, ale myślę, że warto o nim wspomnieć w kontekście serialu Zmiennicy. A chodzi o słynną koszulkę, zbliżoną wyglądem do tej, którą mam dziś na sobie. Podobno posiadano tylko jeden egzemplarz tej koszulki i codziennie była ona prana, także pod koniec serialu wyglądała już strasznie, ale jakoś dotrwała do końca produkcji. A wracając do tego Mercedesa, to warto jeszcze powiedzieć o tablicach rejestracyjnych, które są fejkowymi niemieckimi tablicami, tak zwanymi eksportowymi. No i kolejna rzecz, na jednym z for wyczytałem, że zaraz po tym jak auto spalono, szybko go ugaszono i podobno pojazd sprzedano komuś, kto go odbudował. Dla mnie jest to bajka z tysiąca jednej nocy, dlatego że samochód, jak widzimy na ujęciu, naprawdę doszczętnie spłonął, więc nie sądzę, żeby komuś, szczególnie w tamtych czasach, chciało się taki wrak ratować. No ale być może, nie mówię nie, w każdym razie, jeżeli coś takiego wyczytacie, usłyszycie, to traktujcie tą informację z dużym dystansem.
Żuk, czyli auto, które należało do spółdzielczej wytwórni sprzętu komunikacyjnego imienia Borów Tucholskich. Generalnie w różnych scenach widać ten samochód posiadający dwie tablice rejestracyjne, dwa rodzaje tablic rejestracyjnych. Pierwsza to V zero jeden sześć cztery, a druga W A E sześćset trzy B, która jest bardzo, bardzo zbliżona do tej z żółtej taksówki, czyli W A E sześćset sześć B i równie fejkowa jak ta pochodząca z Fiata sto dwadzieścia pięć P. Polonezy. Najciekawsze są bez wątpienia dwa polonezy. Pierwszym z nich jest ten, którym poruszał się prezes Kłusek o numerach rejestracyjnych W I O dwa trzy cztery B. Pojawia się on w odcinkach pierwszym, drugim i szóstym. No i teraz uwaga, te same tablice rejestracyjne możemy zauważyć na ciężarówce marki Z I Ł, która pojawiła się w odcinku pod tytułem Złocisty serialu zero siedem Zgłoś się. I inna ciekawostka związana z serialem zero siedem Zgłoś się, takie moje przypuszczenie. Zwróćcie uwagę na Wołgę z tego samego odcinka. Ta Wołga posiada numer rejestracyjny W S I zero trzydzieści dziewięć P i ta tablica wygląda mi troszkę jak przerobione W A T zero trzydzieści dziewięć P z niebieskiego Fiata, o którym przed chwilą mówiłem. Kolejny turbo unikalny i turbo ciekawy egzemplarz to samochód pochodzący z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, który posiada wszystkie plastikowe zewnętrzne, y, elementy ozdobne nadwozia, polakierowane w kolorze nadwozia. No i wbrew pozorom to nie jest jakiś amatorski tuning z tamtych lat, a samochód przygotowany przez odpowiedni dział w fabryce samochodów osobowych. Inne samochody, jakie pojawiły się w serialu Zmiennicy, to zarówno pojazdy osobowe, jak i ciężarowe. Jeżeli chodzi o te drugie, to na przykład strażacki Jelcz, autobus F A P Sanos F trzysta czternaście, różne Stary, Avia A trzydzieści N S J A, Robur L O trzy tysiące M Z, czy na przykład Skoda Lias siedemset sześć R T H A K V. A także autobusy miejskie, takie jak na przykład Ikarus. Ciekawsze osobówki to natomiast Fiaty sto trzydzieści jeden, sto trzydzieści dwa, Ford Capri M K jeden, a raczej jego wrak, Syreny, w tym model R dwadzieścia, Gaz M dwadzieścia jeden, Mercedes W sto piętnaście, co jeszcze? No na pewno dużo Fiatów sto dwadzieścia sześć P, inne polskie samochody takie jak na przykład Tarpan, ale również totalne egzotyki, tutaj króluje Toyota Crown, Trabanty, Volvo sto czterdzieści dwa w agonalnym stanie, czy urokliwy Volkswagen Garbus. W piosence do serialu Zmiennicy w tak zwanym intro jest taki fragment w tekście, który brzmi, cytuję, coś być musi do cholery za zakrętem. Ech, obawiam się jednak, że jeżeli dzisiaj spojrzycie za ten zakręt, to zobaczycie tam zupełnie inny świat. Świat, w którym ludzie nie potrafią się śmiać z samych siebie, świat, w którym ludzie nie mają takiego dystansu do samych siebie, świat, w którym po ulicach nie jeżdżą urokliwe taksówki marki Fiat sto dwadzieścia pięć P, a przede wszystkim świat, w którym nie robi się już tak dobrych komedii. Subskrybujcie, lajkujcie, dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu Auta na ekranie.